Podły wieczór Państwu, witam serdecznie na pierwszym z trzech odcinków maratonu horrorów. Tak jak wspominałem, od piątku będą wlatywać codziennie na kanał. No i dzisiaj lecimy z Tommorow. Nie wiem, co to jest. O, już latarka jaka. O kurwa. Ale czułość jest po chuj. Cash, dobra. O, tu taki... O, pociąg jechał, fajnie. Coś się przyda. Need a ticket, need a ticket, need a ticket. 4 dolce. Kurwa, jeżdżą te pociągi. O, kolejny też. Fanta. Ja pierdolę, co to za dźwięki. You have a ticket. Jak to kurwa? Dobra, tak to działa. Oj, coś tu czuję. Kurwa, keyboard jakiś. Oj, coś czuję, że tu grubo zaraz będzie. Tu! O kurwa, wypierdalaj. Jaki kurwa Chucky zapierdala. Oj, kurwa. Co to kurwa było w ogóle? Zapierdalał kurwa jak jakaś antylopa, gnu chuj wie co to było kurwa. Ten sekund tu. Jak to kurwa się klika? A dobra, enterem. Już kurwa jakiś Chucky kurwa zapierdala, chuj wie co. A i zapierdoli trzeba od nowa zapierdalać, fajnie. 4 dolce. Przejdę, to chuja przejdę.
Co zaraz znowu tu będzie zapierdalał. Pierdolę, ale tu ciemno. A. Drugi peron. Nie podobają mi się te dźwięki. Kurwo jebana. Się za plecy jebany. Co za chuj. Ciężkie to będzie do przejścia, coś tak mi się wydaje. Ci kurwa jakiś Chucky wypierdala zza pleców, kurwa. Uff, ciężkie to będzie. No ty kurwa wy... Ja pierdolę. Kurwa jebany, kurwa królik. Jak go tu kurwa? Ciężko go tu będzie wychujać. Ja nie wiem, jak to w ogóle działa ta gra. Bilet. Aj, poczekaj, pewnie jak podjedzie, to muszę... A nie, bo to jest do bramy, dobra. I teraz nie wiem, czy mam na pociąg czekać, czy co. Chyba nie.
Kurwa! Dobra, udało się tu wleźć. Dobra. Klucz jakiś do bramy potrzebny. A gdzie go kurwa tu zdobyć? Takie moje pytanie zasadnicze. Za mi królik wypierdoli na ryj. Kurwo jebana, idź stąd. O śmieciu jebany. To za gówno. Kurwa. To jest pojebana gra. Dobra, próbuję jeszcze raz, jak się nie uda, to będzie trzeba coś innego wymyśleć. Kurwa, creepy w chuj ten królik. Maintenance key. Chuj wie, gdzie to jest. Kurwa, kasa się w różnych miejscach respi, przejebane. To co, mogę tam tymi torami dalej przejść? O kurwa, pociąg. Oj, pociąg mnie pierdolnął. Zajebiście. Dobra. Na razie wystarczy. Bo się ma jeszcze raz ja. Przerwałem tam, ale podejmę się jeszcze jednej próby przejścia tego. Jak mi ten królik wywali, no to tamtą część i tą część zmontuję razem i wrzucę jako jedno. Chuj jak tego królika tu przejść, kurwa. Pierdolę, weź wypierdzielę. Have a ticket. America Today. Wszystkie pociągi są odwołane. No chyba nie.
Jak to kurwa działa? Kurczę, skąd ja mam ten klucz kurwa wziąć? Nie wiem, tam nie będę schodził, zaraz mi wypierdoli ten królik na ryj. Weź mi tą muzykę, kurwa, jest takie creepy w chuj. Gdzieś kurwa łazi. Wypierdalaj, Roman. A, wróciłem na respa, zajebiście ty. No, kurwa jebana mać. Nie, za mocne to jest.
Raczej nie.
Dobra. Nie mam pojęcia, jak to przejść. Ciężkie to. Dobra, to jak to ogarnę w jedno i wrzucę może w piątek jakoś koło 20, nie wiem, zobaczę. Dobra, na razie dzięki za dzisiaj i w sobotę będzie coś innego, co jeszcze nie wiem, ale no coś wymyślę. I na niedzielę również, więc na razie dzięki, cześć, miłego i widzimy się w piątek, sobotę i niedzielę.